Siema, z tej strony KS. Skoro ostatnio spodobało Wam się gotowanie, stwierdziłem, że pokażę Wam jeden trik. W zasadzie to półprzepis, można powiedzieć, który stosuję w mojej kuchni. Jest to prażony sezam, który od zwykłego sezamu no, kolorem się różni, no bo jest prażony, wiadomo. I przygotowuje się go mega prosto. Dób mniej więcej tak, żeby przykryć patelnię tak jedną, dwoma warstwami sezamu. Okej. No tak po rozsmarowaniu, nie wiem, rozprzestrzenieniu sezamu jest równo. A właśnie, na nagrzaną patelnię wsypujemy ten sezam. Bez niczego. Sam sezam na patelnię. Bez masła, bez niczego. Ogień jest mały, ale że patelnia jest nagrzana, może trochę przykręcę na bardzo małym ogniu. No i teraz dodałbym soli, ale jako że mam młynek, którego nie obsłużę jedną ręką, też może... Dobra, już wiem, po co mają takie młynki elektryczne z przyciskiem. Żeby nagrywać jedną ręką, a drugą ręką myk soli. Może tak się coś nasypie. Coś tam się sypie? No, nie bardzo. Dobra. W każdym razie dosypałbym teraz soli i trzeba przemieszać co jakiś czas, bo ja już mam nagrzaną patelnię. Widzicie, że ten, może nawet trochę zdejmę z gazu na chwilę, żeby patelnia się wystudziła. Jak widzicie, to sezam już w pewnych miejscach zaczyna się tak ładnie brązowić. Tutaj bym powiedział, że nawet za bardzo. No ale generalnie na tym polega procedura prażenia sezamu. I pytacie, po co? O, na kanapki, do jakiś, nie wiem, żeby sobie do sałatki można dosypać. Można sobie wszędzie dosypać w zasadzie. Do wszystkiego się nadaje. Jest super, naprawdę polecam. Prima sort. No, takie kanapki, nie wiem, serek biały taki, wiecie, jakiś Philadelphia, pomidor i to posypane normalnie sezamem prażonym. Pierwsza klasa. Polecam, top tier jedzenie. Kurde, jak patelnia jest nagrzana mocno, to jak widzicie, to nawet sezam sam się praży praktycznie. Dobra, ja może dodam tej soli. No, a jak wam się spodobało, to dawajcie znać, czy chcecie więcej takich kuchennych lifehacków. Yo. A oto już przygotowana, proponowana forma podania. Zatem skosztujmy. Mm. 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 I to jest to. Mm. Polecam każdemu. Naprawdę. Pierwsza klasa.